Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejsza realizacja nie jest może zbyt skomplikowana, ale pochłonęła dużo czasu, mojego czasu wolnego, bo około 40 godzin. Do tego bardzo dużo papieru ściernego, który zużyłem przy czyszczeniu tego zestawu ogrodowego, można tak powiedzieć, składającego się z dwóch foteli, ławki i powiedzmy stolika kawowego. Troszeczkę sfatygowanego przez warunki atmosferyczne, no i lata, jakie upłynęły od jego zakupu. Podejrzewam, że było to jakieś 4-5 lat temu. Pierwszy raz spotkałem się z takim materiałem, jest to akacja. Materiał, który jest bardzo miękki. Z tego co słyszałem, bardzo wytrzymały na warunki atmosferyczne, ale też i do czyszczenia no strasznie pyli niestety. Na początku, jak widzicie, zająłem się czyszczeniem tego zestawu w świeżym powietrzu. Jednak po, powiedzmy, połowie dnia pracy okazało się, że dookoła domu wszystkie okna, schody, wszystko było zakurzone. Więc wolałem się przenieść troszeczkę w mniejsze otoczenie i w miejsce, gdzie ten kurz nie będzie doskwierał wszystkim dookoła. Postanowiłem wrócić do garażu mojego, do warsztatu i tam dokończyć czyszczenie. W trakcie tego czyszczenia użyłem chyba wszystkich elektronarzędzi i sposobów, jakie znałem, czy jakie wymyśliłem, które potrzebne mi były do usunięcia tej powłoki, farby, nie wiem, lakier to był, czy prawdopodobnie lakier, bo raczej jakieś tam woski czy coś nie wchodzą w grę. W każdym razie w niektórych miejscach był trudny dostęp, co możecie sami zauważyć po konstrukcji tego zestawu. W niektórych miejscach użyłem szlifierki rotacyjnej, w niektórych miejscach musiałem użyć multitoola, czyli tak zwane urządzenie wielofunkcyjne, gdzieniegdzie pilnik płaski, bardzo drobny, taki do metalu. W innych przypadkach pomocne było po prostu kawałek listewki, do której przykleiłem taśmę dwustronną, a następnie kawałki papieru ściernego.
jak tylko mogłem i jak tylko pozwoliła mi sytuacja i dostęp do danych elementów. Starałem się jak najbardziej dokładnie wyczyścić całe te elementy tych ławek, czy stolika, czy w ogóle foteli. Powiem szczerze, że nie było to łatwe, o czym świadczy choćby czas spędzony przy wyczyszczeniu, no powiedzmy, czterech elementów. Niektóre elementy dało się rozkręcić na tyle, aby ułatwić mi ten dostęp. Niektóre elementy musiałem naprawić. Miałem dwie pęknięte listewki, które skleiłem klejem poliuretanowym, jak i jedną listewkę musiałem dorobić tam, gdzie pozwalała mi na to sytuacja, czyli dwie listewki, które były sklejone, są użyte w opieradle, czy w oparciu, przepraszam, będzie bardziej poprawne takie stwierdzenie, to po prostu było sklejone, a tam, gdzie jedną listewkę musiałem wymienić, ponieważ część jej gdzieś zginęła, więc musiałem dorobić z jakiegoś kawałka deseczki sosnowej, czy musiałem dopasować. Nie chciało mi się też bawić w jakieś wpusty czy cokolwiek, więc poszedłem na łatwiznę i skręciłem to wszystko śrubami. Niektóre elementy wymagały tego, aby je wzmocnić śrubami, ponieważ były popękane. A na końcu wszystkie wyczyszczone elementy były pomalowane farbą Altax. Jest to nie tyle farba, co impregnat do drewna ogrodowego. Nie wiem, czy ktoś spotkał się z taką farbą, czy impregnatem, który wygląda jak budyń. Dość ciekawe rozwiązanie, ponieważ no nie kapie nam. Nie powinno w teorii robić zacieków, ale jest to bardzo niewdzięczny impregnat, ponieważ w momencie, gdy pociągniemy sobie dwie warstwy, czy nawet zaraz po pomalowanym pociągniemy następną warstwę, to od razu widać różnicę w kolorze, więc proponowałbym taką farbę nakładać, czy ten impregnat nakładać pędzlem, a później po jakimś czasie ścierać to szmatką, czy w ogóle nakładać to w jakiejś innej formie, czy to na przykład jakąś gąbką, czy coś, i dobrze rozcierać. Później drugą farbą, jaka była użyta, był to Sadolin Heban.
Moim zdaniem troszeczkę ten kolor jest za ciemny, ale to był wybór mojego teścia. Jemu się taki podobał, więc w ogóle sprawy, jeżeli chodzi o malowanie, to zajęli się teściowie. Ja miałem tylko przygotować cały ten zestaw, wyczyścić go i już podać im, że tak powiem, do pracy przy malowaniu, żeby jak najmniej czasu tracić. Po prostu ja zająłem się czyszczeniem, oni już malowaniem. Każdy element, który już był wyczyszczony, był przekazywany im do malowania i taka wspólna praca skróciła o wiele czas, który poświęciliśmy na odnowienie tego zestawu całego ogrodowego. I myślę, że efekt końcowy nie jest taki tragiczny. Wręcz przeciwnie, zestaw dostał drugie życie. Przy tej realizacji nauczyłem się dosyć wiele na temat rodzaju papierów ściernych. To, że mimo tego, że mają tą samą gradację, tak naprawdę nie oznacza to, że będą tak samo skuteczne. Używałem papieru ściernego dedykowanego do ścierania lakierów. Używałem papieru ściernego zwykłego do drewna. Ten oczywiście do lakierów spisał się o wiele lepiej. Na dłużej wystarczał, miał większą wytrzymałość tej swojej struktury ściernej. Choćby nawet to, że też troszeczkę zmodyfikowałem moje urządzenie to wielofunkcyjne. Tam jest taka podkładka miękka, którą w ogóle zdarłem. Dałem taki podkład meblowy, do którego na taśmie dwustronnej przykleiłem papier ścierny. O wiele lepiej się to spisywało, ponieważ ze względu na to, że podkład był twardszy, mogłem troszeczkę mocniej docisnąć to urządzenie wielofunkcyjne, lepiej to ścierało i nie muszę przede wszystkim przez to wydawać pieniądze na dedykowane takie trójkątne papiery ścierne. Jeżeli chodzi o same urządzenia, to z Multitoola jestem jak najbardziej zadowolony, ale do takich rzeczy, no, gdybym miał szlifierkę rotacyjną troszeczkę mniejszą i lżejszą, na pewno by mi to ułatwiło manewrowanie i ręce by też na pewno nie bolały, ponieważ to moja szlifierka jest dosyć ciężka, co w niektórych przypadkach się sprawdza z tego względu, że nie musimy tak mocno dociskać, ale tutaj używałem jak największych obrotów i dosyć mocno dociskałem ją do szlifowanego materiału, żeby po prostu jak najlepiej to było ścieralne. Oczywiście na większych płaskich powierzchniach spisywała się idealnie, w innych miejscach musiałem użyć urządzenia wielofunkcyjnego, żeby dojść w trudno dostępne miejsca. Ta wkładka trójkątna o wiele ułatwiła mi to zadanie, co po prostu przyspieszyło całe zadanie, jakie miałem do zrobienia, czyli wyczyszczenie tych elementów zestawu ogrodowego. Myślę, że to wszystko odnośnie teorii. Zobaczymy się przy kolejnej realizacji. Pozdrawiam i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.